Witam. Pomysł o jedzeniu mydła wpadł do mnie kilka miesięcy temu na biologii, gdy pomyślałem sobie, że skoro można trawić kwasy tłuszczowe, to równie dobrze można strawić ich sole, jakimi są właśnie te oto mydła. I wszystkie mydła. I mydła mają odczyn zasadowy, więc można je zjeść, tylko zneutralizowały one by kwas w żołądku. Po to mam tutaj w kubku wodny roztwór kwasu siarkowego, dosyć mocno rozcieńczonego właśnie po to, żeby znowu zakwasić mój żołądek, bo żołądek musi mieć odczyn kwasowy, żeby pracować we właściwej formie. Dobrze. Więc to mydła można zjeść i strawić, tylko nie mają żadnej wartości odżywczej, więc to trochę tak jakby jeść cukier, ale nadal są do strawienia. Więc dobrze. Przejdźmy do rzeczy. Tutaj jest mydło moje, a tutaj jest mydło w kostce. I wezmę po małym gryzie obu z nich i powiem może, które lepiej smakuje. Nie smakuje za dobrze. Smakuje jak tłuszcz, tylko że taki mocno słony. No i tak mydlanie. Wow, nie było aż tak źle, jak myślałem. Trochę jakby trochę słodkie. <clears throat> Pali w przełku. Wow. Chyba zrobiłem ten kwas mocniejszy niż myślałem. Ale nie pali jeszcze jakoś tak. Dobrze. I teraz mydło w kostce. Dużo bardziej kruche. Dużo bardziej mydlane. Ten mydlany taki trochę słodki. O, dużo bardziej pali w gardle. <clears throat> To jest dużo, dużo gorsze. <clears throat> Picie kwasu jest dziwne. Nigdy jako takiego nie piłem w sumie, więc może to normalne. Ach. Więc mydło zwykłe smakuje dużo, dużo gorzej niż to, co moje zrobiłem. Ale to, co zrobiłem, to moje smakuje tak, jakby po prostu dużo tego tłuszczu nie przereagowało. I ogólnie okropnie. To mydło też smakuje dużo mniej słono. Ale nadal. Dobrze, więc teraz pójdę umyć sobie buzię. Więc wróciłem. To było strasznie okropne przeżycie. Ale myślę, że gdybym nie miał nic innego do wyboru, do jedzenia i bym już głodował ze 2 tygodnie i zaraz miałbym umrzeć, to myślę, że może nadal jest to lepsze niż nic. No nie wiem. Teraz czuję, jakbym miał trochę zwymiotować i jest nadal to pieczenie tak na początku gardła, tak na końcu ust. To jest jakby to najgorsze miejsce. Jak się weźmie właśnie gryza tego mydła, to właśnie tam od razu to czuć. Nie w samej jamie ustnej, tylko właśnie tam. To jest dosyć dziwne. I nadal czuję smak mydła w ustach. I taka ciekawostka, że kiedy weźmie się trochę kwasu siarkowego do ust, to wtedy potem, kiedy robi się wdech, to na języku czuć słodki smak. Co jest dosyć dziwne. Ale tak. Dosyć dziwne przeżycie. Ale tak, zjadłem mydło, popijając kwasem siarkowym. Dziękuję. Do widzenia.